Kocham cię, kocham. G, G, G. Powiedz G, G, G. Ojej. No powiedz G. G, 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 powiedz. Mów, mów, ten mów. A ty jesteś najpiękniejszym syneczkiem na świecie? To jest twoja torba ulubiona, tak, no baw się. Ty pyzo jedna. Okrąglutki jesteś, wiesz? Powiem szczerze. No tak. Mhm. <laughs> Ajej. Co, ubieramy tego łenuzie? O proszę. <laughs> Ojojo. No. Tak. Ajej. Ajej. Się cieszę, a się cieszę. O, słychać ząbki dwa. Mam dwa ząbki na dole. Tak? Kaczu. O proszę, o proszę. Jestem już na brzuszku. <laughs> Samueluś. Pokaż się. A ty pido. Ajajajajaj, jakie szczęście.
Cicho, schowali cicho.
Co ty chcesz ode mnie? Kotuś. Metki są pyszne. Nie widać.
Dzisiaj mamy 1 stycznia 2009 roku. Samuelek przeżył pierwszego Sylwestra, strzelanie w nocy. Co ty, Samuelku, o tym myślisz, o tym strzelaniu? Denerwowało cię to, tak? O, wybiło ci to ze snu, tak? No, ale mamusia była przy tobie, tak?
Mama.
O, mama się nagrywa.
Tyle zjawisk otacza mnie, daleko są, choć widzę je. Zdziwione znów otwieram oczy, chcę znać świat, po którym będę kroczyć. Tam wszystko to chcę zobaczyć, ci obcy są tacy sami jak ja. Powiedz, czy to znaczy, że może to wspólnego ze mną coś ma. Gdy się zbliża, śledzę każdy jej ruch, dziwny dreszcz przenika mnie znów i czuję, że pragnę bez przerwy z nią przebywać. Takie uczucie mam pierwszy raz, zgaduję, że to ten nieznany świat. On woła mnie z oddali gdzieś, za siódmą górę, za horyzont. Tam wszystko to chcę zobaczyć, ci obcy są tacy sami jak ja. Powiedz, czy to znaczy, że może to wspólnego ze mną coś ma. Chcę, byś mogła mój poznać świat, w nim jest piękniej niż w twoim śnie. Czuję w sercu dziwny ból, gdzieś tam na dnie. Daj mi dłoń, inny świat dotyka mnie.
Ty pączku. A to jest aparat, którego tobie nie wolno akurat. Akurat tobie nie wolno, wiesz?
To nie boli cię, że upadłeś na...
To jest fajne.
Samuelek je deserek. Tak, oto on.
Am? Am? No ale to nie może być w locie. Dziecko drogie moje. Am? Am.
Samuelek ogląda program przyrodniczy. Jak ci się podoba film? <laughs> Za szybko zamykasz.
Au, tak. <laughs> A ty, bączku jeden. Lampa jest. O, patrz. Uuu. No. Patrz. Uhu.